Dobra, jestem.
Ale mi fajnie idzie, stary. Same banie walę i frapsuję to właśnie.
No. Mi też będzie dzisiaj zajebiście szło, właśnie zapomniałem wam powiedzieć.
Człowieku, już mi poszło 6 bań pod rząd.
No.
A co właśnie go nasiągłeś?
Co nie, założyłem koszulkę przez to.
Co zrobiłeś?
Bo mam... Bo na głośnikach to słyszę swój głos.
A ja frapsuję to. Staty 8-1, w tym 6 bań.
I ja mam w starym... To od ciebie jest ten moto.
Od kogo? Ode mnie?
No, chyba tak.
Swoje.
No.
O, widzisz? No.
Dobra, to ogarnę.
Jak naciskasz na mikrofon, na gadanie, to słychać to.
Ogarnę to na
No bo tego strzelania nie chcemy słyszeć.
Okej, sorry.
Słuchawki proponuję.
Mam słuchawki!
Słyszymy, jak teraz biegniesz, tam gdzieś sprintowałeś.
No.
Lecę. Dzisiaj mam na sobie i właśnie drugi pojazd. A no zawsze motywuje zajebiście.
Był tam gdzieś moto. Jaki hak!
Jak ja to nagrywam wszystko.
Wyleci z klanu, jeszcze zbanują.
Nexo ma przedziwne rzeczy. Dziwnie jakoś banuje.
Ale mam lagi straszne. Dobra, koniec frapsowania.